Piętą, piękne zagranie, Wrobiel! Wrobiel!
Dobry Państwu, witam serdecznie na świątecznej, już mogę w ten sposób powiedzieć, pomeczowej konferencji prasowej dzisiaj po meczu na linii Ostrowiec Świętokrzyski Sieniawa 3-0 zwycięstwo ekipy gospodarzy. Tradycyjnie witam dziennikarzy, którzy obsługują dzisiejsze spotkanie, a szczególnie ciepło, co czynię z wielką przyjemnością, moich gości po lewej stronie trenera drużyny Sokoła Roberta Chmurę i trenera drużyny KSZO Rafała Wójcika. Tradycyjnie prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń, a później jeśli będą pytania z sali, o odpowiedzi na te pytania. Robert, twoja ocena dzisiejszego pojedynku.
Ja dzisiaj bardzo krótko zacznę od gratulacji, bo 3-0 to jest świetny wynik i zrobiliśmy Wam spokojne i miłe święta. Prezent dla Waszych kibiców, dla naszych i dla nas mniej to radosny piątek jest wielki. Co mogę powiedzieć o meczu? Do 44 minuty nie zapowiadało się nic takiego, co nastąpiło później, ale my jak zwykle daliśmy taki prezent, z którego musieli skorzystać zawodnicy KSZO. Wyszliśmy na drugą połowę, mieliśmy dwie dobre sytuacje, wprawdzie po stałych fragmentach gry główkował Martinez, świetnie obronił Klon, później po drugim rzucie rożnym zgrywał Martinez, Sebastian Kwaczeliszwili z 5 metrów zabrakło chłodnej głowy, uderzył nad bramką. No i to było tak naprawdę chyba tylko tyle, na co nas było stać, bo te akcje później na 2-0 dostaliśmy bramkę, przy 3-0 to już ten mecz się tak rozjechał, każdy chciał strzelić bramkę. Mieliśmy i karnego, którego też nie strzeliliśmy. Jest to nasz trzeci mecz bez punktów, trzeci mecz bez strzelonej bramki. Sytuacja jeszcze była jedna, Walata, który wychodzili dwóch na jednego z samym bramkarzem i też nie strzeliliśmy. Mówię, no jak się nie strzela takich sytuacji, to ciężko myśleć o jakichkolwiek punktach. I u nas muszą w Sieniawie być zmiany. Pewnie to będzie taka zmiana, że mnie nie będzie w Sieniawie, bo tak dzisiaj czuję, to powiedziałem zawodnikom, no Ciężki kwiecień, który może po tych świętach wielkanocnych, jak wszystko zmartwychwstaje, może i Sieniawa, także wstanie i jeszcze będzie walczyła, ale ja dzisiaj tak na gorąco czuję, że nie wiem, czy to, co się dzieje na boisku, mówię szczerze, od serca, czy mam jeszcze na to wpływ? Co innego sobie ustalamy, co innego robimy i po takich bramkach, jak tracimy, po takich karnych, to ciężko o 3 punkty. Także jeszcze raz chciałem pogratulować sympatykom piłki nożnej Sokoła Sieniawa, KSZO, życzyć wesołych świąt i tyle, co mam do powiedzenia.
Dziękuję serdecznie za komentarz i życzenia. Rafał, twoja ocena dzisiejszego pojedynku z Sokołem.
Dziękuję trenerze za gratulacje. Na pewno zasłużone. Mecz z kilku względów bardzo ważny, bo jak wiemy od lat nam tutaj z Sieniawą akurat u siebie wybitnie nie idzie i też obawialiśmy się tutaj tego, jak te statystyki się dalej będą układały. Ale dzisiaj chłopcy na pewno podeszli do trochę inaczej niż w tych poprzednich spotkaniach u siebie i to, że akurat przeciwnik wyszedł też innym ustawieniem, było dla nas jakimś tam zaskoczeniem, natomiast szybko zaadoptowaliśmy się i no było dużo prezentów, tak? Tutaj trener podkreślił, że kilka prezentów było. Uważamy nawet, że ten prezent już był zaraz na początku, gdzie Kramarz był ewidentnie faulowany. Tam nie było zdaniem sędziego rzutu karnego. Natomiast troszkę mnie martwiły właśnie to niewykorzystywanie tych prezentów, ale gra konsekwentna i wykorzystanie w 45. Właśnie kolejnego, można powiedzieć, gdzieś prezentu, bo to były błędy, ale myśmy naciskali w odpowiednich strefach, żeby zmusić przeciwnika właśnie do tych błędów. Udało się. Druga połowa, uważam, że przede wszystkim chcę tutaj pogratulować tym zmiennikom, bo dzisiaj no to faktycznie te zmiany od razu nam dały dużo świeżości, powiew taki i jakościowy, zmiana po prostu tej dynamiki gry, co szczególnie druga bramka też naprawdę ćwiczona, mimo że trudne boisko, ale udało się właśnie w ten sposób, w który dokładnie planujemy zdobyć gola. Z takich goli najbardziej się cieszę. Reszta to była pokłosie jakby już w wyniku, ale na pewno martwią te sytuacje, które przeciwnik gdzieś stworzył. Już gdzieś to rozluźnienie przy 3-0 było dosyć duże, rzut karny i dwie sytuacje, ale tutaj tak naprawdę nawiążę do takiej sytuacji, że patrząc nawet przez pryzmat tych dwóch ostatnich meczów, no zagraliśmy, trzeba powiedzieć, no gorsze zawody nawet chociażby jak z Orlętami, ale udało się wybronić właśnie w newralgicznym momencie właśnie te dwa stałe fragmenty gry. Nie wpadły bramki przy 1-0, jakby było 1-1, pewnie ten wynik Byłby nie wiadomo, a tak to strzeliliśmy szybko na 2 i już wiadomo, mecz był zamknięty przy tych właśnie trudnych warunkach, a jeszcze do tego gdzieś tam mieliśmy, z analiz wynikało, że zespół właśnie Sieniawy dość szybko pada mentalnie, że jak stracą bramkę, no to po prostu już gdzieś tracą wiarę w te własne umiejętności i tą możliwość odwrócenia losów w meczu i to się dzisiaj tak naprawdę potwierdziło. Nie udało mi się strzelić, myśmy przy 2-0 już praktycznie było po meczu, ale tak jak powiedziałem, cieszę się bardzo z tego, że nasi cały zespół zasłużył na pewno na brawa, ale tutaj w szczególności właśnie rezerwowi, którzy wnieśli dużo, dużo fajnej jakości. Dziękuję.
Dzięki, powodzenia.
Dziękuję serdecznie. Tyle Rafał Wójcik. Bardzo proszę, obaj panowie do Państwa dyspozycji.
Rafał, chciałbym Cię spytać o Maćka Kołoczka. Czy, bo dzisiaj rozumiem, że zajął chyba miejsce Michała Nawrota gdzieś tak w drugiej linii i czy to znaczy, że zarzuciłeś ten pomysł z ustawieniem go na prawej obronie?
Nie, to przede wszystkim tak zawsze podkreślaliśmy, że mamy część zawodników, którzy zagrają na kilku pozycjach. To jest tutaj i to jest jedna rzecz. Druga rzecz, szukaliśmy zawodnika rozbieganego tak naprawdę mocno i to była taka gdzieś tam walka pomiędzy tym, czy dajemy Mazurka na tą pozycję, a Koło jest na obronie, czy dajemy może Ilię na szóstkę, a Orzeł idzie na przykład na ósemkę, też jako rozbiegany. Natomiast no, Ilia, co się dzisiaj też potwierdziło, jeszcze nie jest w takiej optymalnej tej dyspozycji, za dużo chcieliśmy po prostu od początku jakby ruszyć z tymi akcjami. W jego wykonaniu gdzieś ta gra często, często jest taka na przetrzymanie piłki, zwalnianie, a tutaj potrzebowaliśmy po prostu jakby cały czas rozrywania tej strefy pomiędzy bocznym obrońcą a środkowym obrońcą i gdzieś tam po części właśnie chociażby druga bramka z tego wynikała, że tam był wbieg fajny i później tam momentalnie się ta przestrzeń zrobiła dla Kramarza, później szybka kombinacja, już praktycznie wjeżdżaliśmy do pustej bramki. No, tak się w tej chwili gdzieś tam próbuje w tym ataku pozycyjnym ten zespół jakby odnaleźć, bo na pewno czeka nas dużo trudnych meczów, a my jakby kolejnym jakby moim też etapem takiej pracy z zespołem, to też podkreśliłem, jest szukanie po prostu potencjału w tych takich trumnach, to się nazywa fachowo, czyli ten taki czworobok stworzony między bocznym obrońcą, bocznym pomocnikiem, środkowym pomocnikiem i tym środkowym obrońcą. Tam są takie jakby strefy, w które jak się dostaniemy, no to tam z tego można bardzo szybko dostać się już w pole karne i coś z tego zrobić. Ćwiczymy to cały czas, różnie to wychodzi, wiadomo, będzie dobre boisko, pewnie to zupełnie inaczej będzie wychodziło. Teraz jest no takie, że no, trudno o ten atak pozycyjny taki dobry, raczej jest to długa, długa piłka i zebranie drugiej. Nieliczne akcje tylko w ten sposób, ale chcę, żeby ten zespół właśnie charakteryzowało to, że mamy dokładnie pomysł na to, w jaki sposób prowadzimy ten atak pozycyjny, w jaki sposób zmieniamy ciężar, kiedy już progresujemy, z jaką arytmią powiedzmy to się dzieje i dynamiką, bo jeśli nie ma tego zrozumienia, to dynamiki nie będzie. Będzie taka gra szarpana, ci zawodnicy często będą tak, że będą w biegi, ale ta piłka nie będzie dostarczana, albo będzie dostarczana na głowę tylko obrońców, którzy bronią. A tutaj no, na to trzeba, mówię, sporo czasu i Maciek akurat pasował mi najbardziej do tego, to chyba się potwierdziło tak naprawdę wynikowo.
Jeszcze spytam o Oskara Klona, czy w ogóle to jest szansa, żeby on został na nowy sezon, bo wychodzi na to, że mielibyśmy chyba 3 sezony następne z głowy, jeśli chodzi o młodzieżowca, no 2 na pewno.
O, to tak to jeszcze się okaże, jaka ta polityka tutaj będzie, ale bo to jest punktujący młodzieżowiec, to też jest ważne. Natomiast no, to jest wypożyczony. Myślę, że będzie trudno, prawda? Nie ma co, to jest tak w przypadku Fryderyka, jak to było, że czy zatrzymamy. No, chcielibyśmy, prawda? Pewnie, ale czy to będzie możliwe? Ja uważam, że nie, że już trzeba się gdzieś rozglądać za kolejnym. Zresztą mamy wychowanka też swojego, ale po prostu ja myślę, że klub przede wszystkim macierzysty może mieć już pomysł po prostu na Oskara w wyższej lidze chociażby, bo to jest chłopak na pewno też na wyższe granie i jeszcze przy lepszych zawodnikach podejrzewam, że ta jego on tutaj bardzo urósł, prawda? To widać nie tylko dzisiejszym meczem, tylko od tego, jak było na początku, jak jest teraz. Troszkę bardziej się otworzył też i to też widać na boisku, że tej więcej jest tej komunikacji takiej i to też jakby się przekłada na współpracę całej linii obrony. On jest gdzieś tam też od tyłu najlepiej widzi. Dla mnie to jest po prostu gdzieś taki godny następca Burego, bo cały czas też dążymy właśnie nie tylko te, tak jak powiedziałem, są trumny jakieś, to był jakiś tam etap, a wcześniej był etap to, że no bramkarzem gramy wysoko, prawda, i staje na piłce chociażby, jak to już nieraz tutaj było podnoszone. Z tego też robimy w jakiś sposób taki użytek, prawda, bo musi ktoś zaatakować bramkarza, to znaczy, że gdzieś tego piłkarza w polu jest mniej i można coś z tego naprawdę szybko przejść do takiego szybkiego ataku, można powiedzieć. No i Oskar na przykład też bardzo dobrze wypełnia tą rolę, tylko teraz no, <laughs> to jest trudne w tych warunkach, bo tak jak widzimy, że skacze ta piłka, więc nawet ta gra, dobudowywanie czwartym przez Oskara, ale tak, żeby zagrać za światło bramki. Często nawet to przysparza wiele trudności zawodnikom i później no, wszyscy się irytują, że ta piłka gdzieś tam jest strata albo na aut jest wybita, no bo nie udało się po prostu jakościowo posłać dobrego podania na tym trudnym takim terenie.
Wiemy wszystko? To jeszcze raz.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie. Pierwsza połowa trochę wyglądała tak jak mecz Kramarz kontra Sokół Sieniawa. Czy taki był plan, żeby skrzydłami przede wszystkim rozerwać tą defensywę Sokoła?
Tak, troszkę mi brakowało tutaj właśnie Kiro, natomiast To było, ja uważam, to było przede wszystkim spowodowane, że dużo zespołów po prostu woli, jak to u nas Mężyk progresuje, więc nie wiem czemu tak to organizują. Ja uważam, że mamy też pomysły na to, żeby zamykać, nawet uwalniać tutaj totalnie Jarzynkę właśnie i grać prawą stroną, no ale wyszło tak, że Damian się decydował na tę progresję, stąd bardziej gdzieś tam ta nasza lewa strona funkcjonowała, troszkę mi tej prawej brakowało, ale to mówię, to mecz, ja tutaj chcę po prostu, żeby właśnie te odwrócone nogi cały czas pracowały i Senko i Kramarz są do tego predysponowani.
Jak trenujecie rzuty karne, to Plon wyciąga 9 na 10?
Nie trenujemy na razie tych rzutów karnych, natomiast faktycznie widzieliśmy, ile Kwaszereszwili strzelił tych karnych, wszystkie sobie tutaj przeanalizowaliśmy, obejrzeliśmy, wiedzieliśmy, że robi ten naskok i że prawdopodobnie nawet ja sam krzyknąłem, że może to być właśnie, bramkarz podejmuje zawsze decyzję, to tak z każdą taktyką, my możemy sobie wszystko nakreślić, ale później już jest realna sytuacja i trzeba podjąć decyzję i Oskar właśnie bardzo fajnie został w środku i Sebastianowi się nie udało.
Dziękując jeszcze raz, składając w imieniu zarządu życzenia zarówno dla obu szkoleniowców, jak i dla mediów, którzy obsługują nasze mecze, zdrowych, pogodnych, radosnych, no i tradycyjnie smacznego jaja i mokrego dyngucha. Trzymajcie się do następnego spotkania. Dziękuję.